Czy naukowcy natrafili na sygnał obcej cywilizacji? To pytanie jawiło się na ustach niektórych ludzi zaznajomionych z niedawnym odkryciem zespołu naukowców z projektu Hefajstos. Analizując dane z obserwacji optycznych oraz podczerwonych, natrafili oni bowiem na pewne dość nietypowe sygnatury. Warto w tym miejscu wspomnieć, że naukowcy przeszukiwali miliony źródeł w celu znalezienia takich nietypowych sygnatur. W toku badań udało im się wyselekcjonować aż siedem obiektów znajdujących się w pobliżu czerwonych karłów, które wykazują cechy zgodne z modelami tak zwanej sfery Dysona, a więc hipotetycznych megastruktur zdolnych do otaczania gwiazd i zbierania ich energii. Chociaż te sygnatury mogą sugerować istnienie zaawansowanej technologii kosmitów, naukowcy zalecają zachowanie ostrożności, przyznając, że nie można całkowicie wykluczyć naturalnych wyjaśnień tych zjawisk. Dyski materii wokół gwiazd mogą generować podobne obserwacje, dlatego konieczne są dalsze badania, aby definitywnie stwierdzić naturę tych tajemniczych sygnałów. W przeszłości pojawiały się już zresztą dyskusje o odkryciu sfery Dysona nieopodal gwiazdy K I C osiem cztery sześć dwa osiem pięć dwa, a dyskusja na ten temat trwała całymi latami. Odnalezienie nowych, równie tajemniczych sygnatur wzbudziło już równie wielkie emocje w środowisku naukowym. Emocje, które nie mogą jednak iść w parze z pochopnymi wnioskami. Perspektywa istnienia pozaziemskiej inteligencji od zawsze fascynowała ludzkość, ale teraz, gdy stajemy przed potencjalnym dowodem, kluczowe może się okazać podejście do tego tematu ze stosownym spokojem. Wspomniane wcześniej badanie zostało opublikowane w czasopiśmie naukowym Monthly Notices of the Royal Astronomical Society. Zapraszam Was do wyrażania opinii na temat tego odkrycia poniżej w sekcji komentarzy. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności, no i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.